Ania właśnie się szykuje do dentysty, ponieważ co się stało? Pochwal się. Nawet tego nie widać, powiem ci.
No z daleka nie widać.
I ty, i ty, i ty to strasznie przeżywasz, no ale wiadomo, że...
Bo ja to czuję, Michael.
że...
Ja wiesz, jak czujesz coś takiego?
Tak? Ale to jak, ale to seplenisz, czy, czy jak?
Nie, czuję po prostu, jakbym nie miała tego zęba połowy. O, jest tak delikatnie ukruszone.
On...
I historia z moim zębem w ogóle była taka, że nie wiem, to było chyba z pięć albo sześć lat temu. Mój brat, trzymałam butelkę z piwem szklaną i mój brat wziął i łokciem niechcąco uderzył.
O nie.
I ja, trzymając tak te piwo, dostałam w zęba. I mi się ten ząb wtedy ukruszył tak dużo, dużo bardziej. Z połowy zęba nie miałam.
Okej.
Jak ja to zobaczyłam, to zaczęłam płakać. Jeszcze wiecie, czas liceum i tak dalej.
Czy, czyli to jest nadbudowane teraz wszystko.
Tak, tu mam nadbudowanego zęba i ten kawałek tej nadbudowy mi po prostu wyleciał.
Aha.
Dobrze, że nie wyleciało wszystko. <laughs> E, więc e, szybko umówiłam się do dentysty, lecę, bo za pięć minut mam wizytę, e, żeby pani mi ząbka naprawiła, bo się tak źle czuję, krępuję się po prostu z tym, że jak podejdziesz blisko, to widać, że tego, tego zęba nie ma.
No wiem, tak. To chyba się każdy, ka każdy by się krępował, si. No ale to jest i tak mały ubytek, także na szczęście możesz funkcjonować, tak?
No. I na szczęście udało się szybko znaleźć dentystę, bo ja bym dzisiaj nie nagrywała nic. <laughs>
<laughs> Dobra, to leć.
Lecę, zaraz będę znowu piękna.
Zawsze jesteś. I dzisiaj rano, wychodząc z Kolbim na spacer, właśnie y, natrafiłem na paczkę pod drzwiami od Natura Cold Press. To są takie soki y, detoksacyjne, detoksowe, nie wiem jak to się y, nazywa y, dokładnie. I y, takich y, sześć soków, y, tak, sześć soków jest na jeden dzień. Ja mam taką trzydniową kurację, ale nie oszukujmy się, ja y, na dziewięćdziesiąt pięć procent nie będę o samych sokach żył. Ja już dzisiaj wypiłem dwa, mamy godzinę jedenastą, a już dwa y, poszły i są naprawdę prze, przedobre. Ten jest brokuł, cytryna, jabłko, mięta, pietruszka. Smaków naprawdę tutaj jest sporo. Ja, tak jak mówiłem, jednak nie będę o cały dzień na sokach, bo chyba bym umarł z głodu, ale pewnie przyjdzie taki czas i wydaje mi się, że to nawet niedługo, gdzie taki detoks u mnie może być wskazany. Także teraz testujemy, a później będziemy może faktycznie to realizować w stu procentach.
Awaria opanowana i mam z powrotem <laughs> zęba w całości. Ale w ogóle jak mi to robili kilka lat temu, to ja pamiętam, że to była taka ala plomba, po prostu założyli dziesięć minut, sto złotych, do widzenia.
Brawo!
A tutaj tak profesjonalnie pani mnie przyjęła, w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje, tu jakieś okulary, tu to, tutaj w trzy osoby doklejały, rzeźbiły mi tego zęba, żeby był jak najładniejszy.
Tak, aż tyle?
Jeszcze pani później mówi, e, proszę sobie zobaczyć w lusterko, czy się ząb podoba, bo jak nie, to zmienimy. <laughs> Ja mówię, podoba się, już nie chcę nic zmieniać.
Ale on jest, ale on jest identyczny jak ten Fuj.
Ten jest trochę taki bardziej prosty, a no bo jednak naturalny ząb nie jest taki, wiesz, idealnie od linijki.
Aha. No tak.
Ten jest, ale to naprawdę trzeba było już chyba się z lupą przyjrzeć, żeby ktokolwiek zobaczył różnicę. Najważniejsze, że ząb jest. Natomiast mam białą dietę dzisiaj. Nie mogę jeść nic barwiącego, bo pani powiedziała, że może mi się, wiesz, to zabarwić i już nie będzie identyczne jak kolor zęba.
Aha.
Dlatego dzisiaj trzeba uważać na to, co jem, żadnych truskawek, żadnych takich wymysłów.
Takich czer- czerwonych rzeczy, okej.
No, przeważnie.
Dobra.
Wydaje mi się, że kawa też farbuje chyba i herbata.
Tak, to na pewno. I herbata. I herbata.
No, pani powiedziała, że tak trzy godziny są najważniejsze, ale najlepiej sobie zrobić taki pościg e, do całodniowy.
Całodniowy, tak? To ja proponuję na obiad spaghetti i sok z buraka.
Hmm? <laughs> To jedz to sam.
I moi drodzy, w dniu dzisiejszym, w sumie to w dniu wczorajszym, stała się rzecz karygodna, niewybaczalna, która się w ogóle nie powinna u nas zdarzyć.
Jest mi wstyd za nas.
Jest nam wstyd bardzo, za co przepraszamy, ale jakby on tego nie rozumie. A mianowicie Kolbi miał drugie urodziny i my zapomnieliśmy o tym. One były wczoraj, tak? W dniu wczorajszym.
No, wczoraj się tam przypomniało, że miał urodziny, czyli miał przedwczoraj urodziny.
Czyli miał dwa dni temu urodziny, Jezus Maria, i po prostu, no w całym tym biegu ostatnio jakby zapomnieliśmy o tym wszystkim i musimy mu to jakoś wynagrodzić.
Dlatego jedziemy do sklepu zoologicznego i wybiera co chce.
I niech sobie wybiera co chce, co chce, tak. Ale no było nam przykro strasznie, no bo jednak zaniedbaliśmy tą datę.
Ale tak, bo ja cały czas pamiętam, że to jest czwartego czerwca.
Ale ty, ale ty o tej dacie pamiętałaś, bo nawet mówiłaś w weekend, że Kolbi ma zaraz urodziny.
Tak. Tylko przez powrót z Panieńskiego, gdzie ja wracałam, po prostu byłam tak zmęczona i to wypadło mi z głowy, ale misiu, wszystko ci wynagrodzimy, dobra? Jesteś już dwulatkiem, jesteś już dużym chłopcem, musisz być teraz grzeczniejszy. Nie chcę tej zabawki od ciebie. I rok temu mieliśmy balonika z jedynką, robiliśmy sobie zdjęcie z nim, pamiętasz? A w tym roku?
Wiem, i to jest takie dziady z nas. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zaaranżować. Także proponuję pojechać po balonik i z- zrobić sobie nawet z nim zdjęcie, bo no, na, zdjęcie na pamiątkę musi być.
A w sumie... Tak.
I imprezę. Zapraszamy znajomych. Nie no, bez tego, żartuję.
Pewno. Już nie przesadzajmy, bo powiedzą, że jesteśmy świrnięci.
Tak mówią.
E, ale coś chciałam jeszcze powiedzieć, że ty zawsze myliłeś czwarty z szóstym, więc w sumie dzisiaj jest po twojemu, bo jest szósty i <laughs> możesz, możesz dzisiaj robić wszystko urodzinowe dla Kolbiego, bo ty zawsze i tak mylisz te daty.
No tak, dzisiaj szósty, tak.
Ja pamiętałam, ale niestety zapomniałam w dniu urodzin.
Biedactwo moje.
Myślę, że on wybaczył już nam wczorajsze, wczoraj nasz błąd.
Tak?
Tak. I że w ogóle się tym nie przejmuje.
<laughs> No, moje szczęście małe.
Co nie?
Bi? Idziemy po prezencik? Po zabaweczkę idziemy? Tak?
Jak z dzieckiem.
Oj, chyba już sobie coś znalazł.
To chcemy? <laughs> Dobra, to dostaniesz. Next. Wybieraj.
<laughs> Następna. Trzeba za to zapłacić najpierw, wiesz? <laughs>
On już przepadł. To jest najlepsza zab- e, urodzinowa zabawka.
No, no bo ona jest żółta, dlatego.
On uwielbia żółty, to prawda.
Jeszcze bierzemy mu taką butelkę do wody, bo ostatnio e, cały czas pije właśnie z takich, z takich plastikowych, dajemy na rękę. Także tutaj już gubiliśmy chyba ze dwie albo ze trzy.
Tak, zgubiliśmy tą swoją, a to jest fajne, bo wlewacie tu wodę i później jakby macie jeszcze automatycznie miseczkę, co nie?
Tak, tak.
Więc jakby to jest mega spoko, weźmiemy. Proszę. Najlepszy impre- prezent urodzinowy to piłka.
Za pięć, za pięć złotych.
Za pięć złotych. Można? Tanio? Można.
A nie Dysony.
<laughs> Następnym razem mi też piłkę kupisz? <laughs>
To, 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 to tort dla Kolbiego.
Jak ci się podoba?
To z mar- i z banana zrobiłaś, tak? Dwójeczkę.
Dwójkę.
Bardzo ładnie. A ma, dajemy świeczuszkę, czy nie?
To zdjęcie możemy mu dać.
Tak? <laughs> No i powiem wam, że e, ten balon jest naprawdę ogromny. E, nie spodziewałem się, że w ogóle pompka z Pepco e, da radę w pompowaniu balona. E, po raz pierwszy to robiłem tak naprawdę. Ja chciałem jechać, żeby pompowali to helem, ale jednak Ania stwierdziła, że szkoda czasu i napompujemy to sami w domu. No i mamy to. Szybkie sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje <laughs> sto lat.
Sto lat niech żyje nam, sto lat, sto lat.
Jeste, jesteśmy...
Patrzycie jak na głupków, proszę. Pomyślałeś życzenie? Teraz możesz spróbować torcika, proszę.
Luz?
Ale dobry torcik! Tylko nie zjesz całego naraz.
No nie, nie, bo go przeczy, przeczyści go.
Ale smakuje, bo to najważniejsze.
W, w skrócie mówiąc, <laughs> tak. I tak jak widzieliście, urodzinki w trzydzieści minut zostały wyprawione. Naprawdę, jeszcze raz mówię, nie wiem, jak o tym mogliśmy zapomnieć, szczególnie ja, bo Ania o tym pamiętała, ale jak mi to totalnie wypadło z głowy. Także Colby, przepraszam cię bardzo, wiesz, że cię kochamy. A teraz czas start i lecimy na zakupy, bo my wybieramy się na Orange Warsaw Festival i też możecie dać znać, yy, czy ktoś też z was był, może się tam spotkamy, bo ten vlog chyba już pójdzie po Orange Warsaw Festival.
Też tak myślę. Ja się najbardziej nie mogę doczekać Niki.
Tak.
Tak jak jakby nie słucham jej jakby dużo, ale jednak fajnie zobaczyć na żywo, posłuchać na żywo, więc cieszę się, że będzie Niki.
Ale spoko widzieć, tak.
I dla mnie jeszcze w sobotnim line-upie fajny jest Problem.
Problem. Mhm.
Na Problemie nigdy nie byłam na koncercie Problemu, a Problem lubię, więc też fajnie będzie doświadczyć tego.
Mhm. Tak.
E, tylko potrzebujemy festiwalowych stylizacji, więc ruszamy na zakup.
Na problemie byliśmy na S B M Festival chyba rok temu. Nie wiem, czy kojarzysz. Czy, czy to nie był problem?
Ja, ja byłam z Asią chyba na strefie, a wy poszliście sami na, na problem.
Okej, tak, tak. Chociaż dużo osób mówi, że problem najlepiej się, problemu najlepiej się słucha wtedy, kiedy jest zamknięta przestrzeń w klubach na przykład, e, a na otwartej przestrzeni jakoś tak nie czuć tego klimatu tego koncertu. Także no zobaczymy w sumie dzisiaj.
A mogę ci przyczepić diamenciki na oczy?
Miałem rok temu diamenciki, ale mi spadły.
Na, na R B dwa ci przyczepiałam. No to możemy to dzisiaj też przyczepić.
Tak, tak. No możemy, zoba- zo- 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 zobaczymy. Zobaczy...
Już pierwsze słowo do dziennika, drugie do śmietnika.
Zoba- zobaczymy.
Uratowany z tymi kryształkami dzisiaj, ponieważ nigdzie nie ma. Przeszłam dwie drogerie i nigdzie nie ma moich kryształków.
Ależ to aż dziwne, a byłaś, a byłaś tutaj w Hebe też byłaś?
I co ja mam zrobić teraz?
W Hebe?
Byłam! Ja chcę kryształki!
To jeszcze podjedziemy, jeszcze koło nas mamy dwie drogerie, to podjedziemy tam. Zrobię to dla ciebie.
No, psuje mi to mój, moją wizję stylizacji bez kryształków.
Wiem, bo ty lubisz te diamenciki, bo już mi mówisz od trzech dni o diamencikach.
<laughs> Dobra, lecimy szukać dalej.
Podjedziemy. Tak, jeśli coś musimy zjeść, bo zaraz padnę. Festiwalowy look, pięknie wyglądasz.
Tak, zmieniam jeszcze chyba tą... W sensie nie mogę się do... do... Nie. Nie mogę się zdecydować co do koszulki, chyba jeszcze ją zmienię i mam taką fajną, dużą kurtkę, więc jakby nie będę też taka goła, ale spodnie, ja nie noszę takich niskim stanem spodni, jest mi tak dziwnie, że mam wrażenie, jakby spadały, ale zawsze na festiwal coś innego spoko, co nie?
Okej. No tak trzeba chodzić na festiwale właśnie, coś innego.
I mam kryształki! A ty zrezygnowałeś z kryształków.
No ja chyba nie chcę tych kryształków. Pokaż się. Pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Ja, kochani, nic specjalnego, koszulka, na to nakładam taką ym, jeansówkę, ym, spodnie czarne i y, panom jakby nie potrzeba wiele do szczęścia.
My już jesteśmy po festiwalu. Powiem Wam, że to była chyba druga szansa, jaką dałam Orange Warsaw Festival i nie jestem z tego festiwalu zadowolona. W sensie, rok temu już mi się tak średnio tam podobało, ale mówię sobie w tym roku, dobra, pójdziemy jeszcze raz, damy szansę, coś tam może będzie lepiej. I powiem Wam, że wczorajszy wieczór mnie troszkę zawiódł. W sensie myślałam, że będzie to naprawdę ciekawsze wszystko niż było. Było bardzo dużo ludzi, też wszędzie kolejki, w ogóle tam jest bardzo mała przestrzeń, więc po prostu ludzi jest natłok. I to chyba jest nie do końca mój vibe. Ja bardzo lubię Openera, lubię Sunrise, na R B Twang, na którym byliśmy rok temu, po prostu było przecudownie, a jednak ten Orange Warsaw Festival nie do końca do mnie przemawia. Jeszcze jedna w sumie ważna kwestia, a mianowicie koncert Nicki Minaj. I ja powiem Wam, że ja byłam bardzo ciekawa tego koncertu, chciałam go zobaczyć, ale jak już pewnie wiecie z TikToka i tak dalej, Nicki się spóźniła i to ponad godzinę. I o tyle dla nas było problematyczne jej spóźnienie, że nasz Colby był u znajomych i jakby dogadaliśmy się, że do pewnej godziny go odbierzemy, żeby po prostu tam nie robić większych problemów, żeby Colby nie musiał tam spać i tak dalej. Więc przez to, że Nicki się spóźniła, my musieliśmy wyjść przed jej wyjściem na scenę i pojechać po Colby'ego. Także w sumie koncert, który był taki najważniejszy, jakby najfajniejszy dla mnie w tego, tego dnia, e, po prostu Przegapiłam, nie zobaczyłam go, chociaż teraz jak patrzę sobie właśnie na te wszystkie filmiki, które się pojawiają na TikToku odnośnie tego koncertu, to wydaje mi się, że nie mam czego żałować, bo bardzo dużo osób się zawiodło na tym, także może i lepiej, że nie zostałam, nie poczekałam i tego nie zobaczyłam, bo bym była bardziej zawiedziona <laughs> niż tym, że po prostu musiałam nie z własnej woli z festiwalu już wyjść i pojechać odebrać Colby'ego. Tyle jeżeli chodzi o Orange Warsaw. Nie wiem, czy za rok tam pójdę, raczej nie, chyba że naprawdę rzucą jakiś najlepszy line-up, e, który mnie zmotywuje do tego i zachęci, żeby jednak tam się wybrać. Natomiast teraz najważniejsza dla mnie rzecz. Oddałam swoją pracę dyplomową. Właśnie wrzuciłam do A P D swoją pracę i jestem z siebie taka dumna, że to już jest koniec. Oczywiście czekam jeszcze na akceptację promotorki, na zrecenzowanie przez drugą osobę i czekam na raport antyplagiatowy, czy tam na pewno wszystko jest ok, jakby cały teraz ten przebieg. Natomiast no wydaje mi się, że skoro już wcześniej wysyłałam swojej promotorce to, co chcę wstawić do A P D i powiedziała, że jest wszystko super, tak teraz będzie wszystko super i naprawdę nawet nie wiem, nawet nie wiem, co o tym myśleć, że to już jest koniec. Tyle czasu robiłam swój dyplom. Zajęło mi to naprawdę sporo czasu, sporo nerwów, jakby tego wszystkiego. Bardzo się stresowałam, wrzucając to do A P D i mam to już za sobą. Teraz czeka mnie tylko zaliczenie na studiach. Muszę oddać jeden projekt na zaliczenie i napisać egzamin i później już czekam tylko na obronę, która się zbliża naprawdę wielkimi krokami, ale mega, mega się cieszę, że jakby już ta praca dyplomowa jest skończona w końcu. Także ja Wam na pewno będę dawać znać na bieżąco, jak to wszystko wygląda dalej, z moją obroną, kiedy ona będzie i tak dalej, e, czy jak już będę po obronie, to na pewno wszystko Wam podsumuję, opowiem, jak było. Boże, jeżeli będziecie zainteresowani, pokażę Wam swoją pracę dyplomową. Na razie trzymajcie jeszcze kciuki, żeby wszystko poszło gładko. Najważniejsze, że praca już jest oddana i tyle. Także kochani, ja Wam bardzo dziękuję za tego vloga, mamy nadzieję, że się podobało i już niebawem widzimy się w kolejnym. Buziaki, pa!